Zapraszamy na rekolekcje zatytułowane Lekcja wieczernika. Wieczernik, na który będziemy patrzeć w perspektywie Wielkiego Czwartku, ostatniej wieczerzy, Wielkiej Soboty, oczekiwania na zmartwychwstanie i wreszcie po wniebowstąpieniu, wtedy, gdy apostołowie oczekiwali na zesłanie Ducha Świętego. Trzy momenty, które mogą nas czegoś nauczyć.
I jak to w wieczerniku dokładnie nie wiemy, o czym to będzie i jak to się skończy, ale chodzi o to, żeby spróbować przyjrzeć się temu, co w naszym życiu może się jeszcze wydarzyć i co Pan Bóg dla nas przygotował. A więc zapraszamy do wieczernika.